Słyszy się tu i ówdzie, że na wyścigi Horizon przybędzie dzisiaj król i mistrz kierownicy Darius Flint. Więc jeśli już wyruszyliście w trasę, lepiej zejdźcie mu z drogi, dzieciaki. On nie ma litości dla nikogo.
Wplatanie wątku fabularnego do gier wyścigowych za każdym razem kończy się dla twórców totalną klapą. Nikt nigdy jeszcze nie wymyślił w tej materii nic sensownego. Niemal za każdym razem wcielamy się w nich wyścigowego żółtodzioba, który chwilę później okaże się najprawdziwszym mistrzem kierownicy. Wszystkiemu towarzyszą bezdennie głupie dialogi, sprawiające wrażenie napisanych na kolanie, tak byle były. Po części tak też jest w Forza Horizon. Fabularna otoczka gry niewiele odbiega od dna, jakie osiągnął w tej kwestii Test Drive Unlimited dwa, ale jest w nowej Forzy coś, co wyróżnia ją na tle wszystkich gier wyścigowych, a przy okazji czyni jej lokalizację jedną z najlepszych, jakie stworzono na potrzeby ścigałek.
Ale, ale nie ma znaczenia, kim jesteście, ani czym jeździcie, jasne? Zabierajcie swoje bryki i swoich przyjaciół i przyjeżdżajcie tu natychmiast, okej?
Domyślamy się, że dla aktorów dubbingowych praca przy nagraniach dialogów do gier wyścigowych to ciężka robota. Granie charakternych postaci z er pe gów nierzadko jest o wiele łatwiejsze, chociażby dlatego, że kwestie są ciekawsze, lepiej napisane i skrojone pod bohaterów. W grach wyścigowych nic nie wybija się ponad nudny standard. Trzeba graczowi wytłumaczyć, kogo musi pokonać, żeby być najlepszym, gdzie ulepszyć furę, gdzie kupić nową, no i gdzie można zrobić z niej użytek. W tej kwestii Forza Horizon wpisuje się w charakterystyczną dla wyścigów miernotę. Pomimo tego, że w grze czuć fantastyczny, klubowy, festiwalowy klimat, to na poziomie fabuły nowa Forza wypada kiepsko. Barbara Kałużna, Grzegorz Kwiecień i Cezary Kwieciński starali się jak mogli, żeby uczynić swoje do bólu standardowe postacie jak najbardziej żywymi, ale sztuka ta udała się co najwyżej połowicznie.
Chyba pan Duck ma problem z moim samochodem.
Racja. Albo wymienisz te efekciarskie amortyzatory na coś praktyczniejszego, albo nie bierzesz udziału w wyścigach.
Tak, panie Duck.
To, co wyszło w Forzy Horizon rewelacyjnie, to lokalizacja stacji radiowych. Jakże wygodnie byłoby pozostawić radiowe jingle i D J-skie pogaduchy w oryginale. Tak też się w wielu grach dotychczas robiło. Za przykład ponownie posłużyć może Test Drive Unlimited dwa, ale w Forza Horizon zdecydowano się całkowicie trzy stacje radiowe festiwalu Horizon spolszczyć. Prowadzącymi audycje w radiach Horizon Bass Arena, Horizon Pulse i Rocks są kolejno Paweł Ciołkosz, Izabela Bukowska i Wojciech Paszkowski. I cała trójka spisała się koncertowo. Rzucane przez D J-ów żarty są momentami przezabawne, podane w stylu prawdziwych radiowych D J-ów muzycznych stacji, których na co dzień słuchamy jadąc samochodem do pracy. I tylko fakt, że z czasem kwestie w radiach Horizon zaczynają się powtarzać, dają znać o tym, że to jednak nagrane na potrzeby gry audycje, a nie faktyczne, prowadzone na żywo programy. Od momentu, w którym zagraliśmy w Forza Horizon, będziemy czepiać się każdej gry, w której pojawi się funkcja radia i nie zostanie ono spolszczone. Produkcja Turn dziesięć to doskonały przykład na to, że da się to zrobić kapitalnie i mamy wśród polskich aktorów osoby idealnie nadające się do takiej roli. Pozostając w świecie konsolowych wyścigów, kudosy dla Microsoftu za to, co udało się osiągnąć przy okazji lokalizacji stacji radiowych Forzy Horizon. Słucha się ich z ogromną przyjemnością.
Hej, wciąż słuchacie Phoenixa Foxa w radiu Horizon Rocks.
Wczorajsze imprezy cieszyły się dużym zainteresowaniem. Właśnie dostałem informację od organizatorów festiwalu, że przybyło ponad osiemdziesiąt tysięcy automaniaków i fanów. A to tylko jeden dzień. Oto piosenka dla was wszystkich.
Jedyną rzeczą, która wydaje mi się mogła być zrobiona w Forzie lepiej, to są te nazwy wyścigów, które w ogóle nie zostały przetłumaczone, a jest tutaj bardzo duże pole do popisu dla tłumaczy, żeby jakoś fajnie je zaaranżować albo jakąś taką małą gimnastykę językową zrobić. Bardzo fajnie się to udało przy okazji stacji radiowych. Zupełnie nie wiem, dlaczego nie zrobiono tego przy nazwach wyścigów.
I to w zasadzie tyle. Ciężko od zręcznościowych wyścigów oczekiwać lokalizacji o rozmiarze porównywalnym z grami przygodowymi. Niemniej to, co słychać w Horizon, spodobało nam się. I choć niektóre elementy można było lepiej przetłumaczyć lub dokładniej przetestować, żeby na przykład teksty zawsze mieściły się na szerokość ekranu, to mimo wszystko wystawiamy lokalizacji Forza Horizon cztery ze znakiem jakości za lokalizację stacji radiowych. Dotychczas nikt nie zrobił tego tak dobrze i prawdę mówiąc trudno nam sobie wyobrazić, aby można było zrobić to jeszcze lepiej.